Dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu. Jestem Marcin, wy jesteście na kanale. Oczywiście wędkarstwo kiedyś się uda. Kolejny dzień z wędkarstwem kiedyś się uda. Ile to już czasu minęło, a on dalej nagrywa. Dalej jest słabo. I dobrze, o to chodzi. Jak mawiają, małe kroczki do przodu. 8 rano melduję się nad wodą, wodą, która jest dla mnie tragiczna. Ani jednego brania na metodę nie miałem, nie, sorry, w tamtym roku miałem 2 i 2 ryby na chyba 6 czy 7 wypadów, więc wyzwanie jest nie lada duże, ale mam nadzieję, że mam dobry plan na dzisiaj i chociaż z 2-3 brania wypracuję, a to już będzie postęp w stosunku do poprzedniego roku. Ten rok zaczął się dobrze. Oglądaliście poprzedni film, chyba poprzedni, może i nie wiem. Zależy jak wrzucę. Z wypadu na Mazury. Przyzwyczaiłem się do dużej ilości brań, a teraz muszę zejść na ziemię i czekać na 4 brania na 8 godzin. Myślę, że ta woda jest tego warta. Kochane PZW. Dobra, lecimy. Proszę Państwa, lecimy. Chyba za dużo emocji w tym wszystkim. Dobra, no to lecimy, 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 szkoda czasu. Znaczy szkoda czasu, no i tak będę siedział, nic nie robił, ale na początku muszę pogadać, że szkoda czasu, że będzie ogień, że będę się nudził, ale zrób tak, żebyś się nie nudził. No to ja wiem, ale to nie jest takie proste, jak się wydaje. Nie jest takie proste. Dobra, jako że ta wędka daleko i że tu są fajne leszczyki, jedziemy na larwę żółtą. Zobaczymy na początek to. Mam nadzieję, że coś dzisiaj podejdzie, chociaż jakaś putunia. Ostatnio płotki mnie polubiły. Dobra, skretnik już 10 minut postał. Na razie skretnik, a później zanęta będzie wjeżdżała. O, pięknie. No jeszcze się przeziębiłem na tych Mazurach. A, bo czapki nie miałem. Wiatr jakieś, wilki jakieś. Nie wiem, jakoś tak było. I to, oj, zahaczyłem. I to leci na ten komin tam z przodu. Idealnie. Dalej chyba bym nie dorzucił. Spad idzie w tamtą stronę. Tam jest 7 sekund, później 6. A żółtą wędkę mam ustawioną na 5 sekund. I ta idzie na komin, a ta idzie na ten tu domek. A ta idzie tutaj na domek, ten co tu jest z przodu. Co tam, suma już mam. Skoczył jak z procy. Ależ ta wędka jest chętna do... A, tu mam ten drugi. Łe, muszę iść. Łe, zapomniałem foremki. Super. Przyszykował się do łowienia. Jak Mateusz do obniżenia podatków, kurde. Jak tam mamy to, to tu założymy czerwoną, ale czerwoną ósemkę. Spróbujemy na razie na większe. Mam nadzieję, że chociaż jedno branie dzisiaj będzie siedział 8 godzin jedno branie, nie? To jest chyba polityka. Ach, nawet nie komentuję, nie? Powiem wam, że no comment. Właśnie nie lubię tego podajnika, ale ostatnio zerwałem 3, 2 poleciały przy rzucie, super, nie? Tak więc Druga dalej. Musimy zobaczyć dwie odległości. No i tyle, no co wam powiem. I teraz będziemy siedzieć i płakać. <laughs> Tyle ryb. Ja tam 4 dni przyzwyczajony, 2 godziny, 20 ryb, a tu przyjadę i jeszcze oczywiście bez fali dzisiaj miało być, a tu sztormy. Chociaż bardziej widzę tam sztormy, to no nieźle, coś tam widać. Branie raczej nie zauważy się. No i dobra, czekamy na te ogromne ryby, wielkie amury, karpie i co tam jeszcze. Idę po podbierak w ogóle, obraziłem. Przerzucimy te świetne dzidy. Trzeba zanęcić na te wielkie tołpygi. Coś czuję, 4 godziny bez brania i szybko w domu dzisiaj. To lato za mało, to lato za mało. Dobra, teraz jeszcze dobijemy od razu zanętę na górę. Niedużo, tak dla smaka. Jesteś głodny, zjedz se pelet. W miarę to poszło. Nie mogę powiedzieć, że nie. Druga dzida. Solo to za mało. Gdzie tu są te amury? Gdzie tu są te amury? Akurat dzisiaj wiatr tak jest, że w żadnym momencie nie ma jak uciec. No ale oczywiście, że tak. No przyjechałem, no to jakby mogło być inaczej, nie? Jak ja mam uciec przed wiatrem? Już to jest aż niemożliwe. Tu też kapkę zanęty i lecimy. Gdzie to? Gdzie ten dom? Gdzie ten dom? Czekaj, to jest mój, to jest. I do wody. I lecimy. Po amury. I po sumy. Siedzimy, się nie dzieje. Nuda. Po prostu nuda. No ale siedzimy. Nuda. Jak na razie nuda, puda. Nic się na razie nie dzieje. Nawet brania. Ale byłem przyszykowany, więc nie jestem zawiedziony. Jak tam do 12 się nic nie zadzieje, to zjeżdżam stąd. Próbowałem. Zostałem pokonany jak zwykle, ale to nic nowego. Tutaj <clears throat> ciężko mi z metodą strzelić się w jakąś rybę. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Na kukurydzę czasami na robala też tutaj jest. Ostatnią niedzielę byli znajomi, to dwie płotki, więc to też nie powiedziane, że tu metoda jest winą. Dzisiaj może być jeszcze ten dzień, że ta ryba nie żeruje, ale ogólnie to ciężko z metodą jest. Niby dno kamieniste, czysta woda, wszystko fajnie widać. Tam fajnie taki spad jest, ale ta płotka, czy tam leszcz, czy lin, no nie chcą współpracować. No i co im zrobisz, jak nic im nie zrobisz, nie? Próbować trzeba, jak ja to mówię, pogoda nie jest dzisiaj za ciekawa. Mamy czerwiec, a ja kurde jeszcze siedzę w kamizelce i w kurtce, więc no ten czerwiec taki niezachęcający. Jeszcze chmury idą, ciekawe czy nie będzie zaraz padał, bo już w ogóle nie dość, że nie bierze, to jeszcze będzie padł. Będę musiał spodnie założyć przeciwdeszczowe, ale to znowu chłodniej się zrobi. A idź z takim łowieniem, dajcie spokój. Panie, idź pan, no. <laughs> Zmienimy na małą szóstkę pomarańczową. Wszystkie podajniki swoje zerwałem, muszę używać Mikado. Foremka w tym Mikado jest ohydna, jest straszna, przykleja mi się zawsze to wszystko.
Nie odchodzi. O, tym razem, o, widzicie? Pokazałem wam na wizji, że działa i od razu. Dobra, i tu ręcznie muszę zanętę założyć, bo chodzi mi, żeby od góry od razu pyliła. A jak wezmę do foremki, to się wszystko rozwala. Te foremki to są straszne, te gumowe. Kurde, miałem rybę. Tu jeża, ale Kurwa, zjebałem branie. Ale zjebałem branie, ty, jedno branie pewnie będzie na 8 godzin. O Jezus Maria, trzymajcie mnie już stąd. Oj, aż mi ciśnienie podeszło. Ja się kręcę. Tu jedno branie to jest sukces. Wy się mi później dziwicie, że ja się tak cieszę z każdej ryby. <laughs> Czasami ciężko o jedno branie, czasami ciężko o płotkę, o leszczyka, a co dopiero jakaś większa ryba. Z roku na rok to u nas coraz gorzej, masakra jest. Jeziora, gdzie kiedyś były ryby, już teraz tam gorzej niż wanna, gorzej. To już tam niektóre jeziora to poumierały, nie wiadomo czemu. Czy prawdopodobnie siatą przelecieli, no bo rok nikt nie wyciągnie ryby, niestety. I zostało kilka jezior, gdzie coś tam ewentualnie da się wydubać, ale to też trzeba siedzieć, nęcić, nęcić. To nie jest takie, że jak ja mam 4 godzinki podjadę i złowię, nie wiem, 10-15 ryb, to jest praktycznie dobry dzień musi być i naprawdę gdzieś musisz trafić, gdzie ktoś siedział. No ale nie ma co marudzić. Mamy co mamy. Trzeba łowić w tym co mam, no. Ryb dużych nie ma. Może ja nie umiem, może i tak nie, ale pogadać sobie do kamery mogę, nie? No właśnie. <laughs> To mogę. Jakaś duża ryba, powiem wam. Jestem w szoku, duża ryba, bardzo duża ryba, bardzo duża ryba, już czuję. Piękna, duża ryba. Uuu. Zmieniłem kulki na małe i miałem na prawej wędce branie i na... Ale pięknie, ciekawe co to jest. Pociągnę ją z tej strony, ale dosyć duża ryba, chyba leszcz, bo już puścił, ale jak będzie to duży. No, powiem, o patrzcie, patrzcie, ale walczy. Uuu, nie, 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 to nie będzie leszcz. To nie będzie, powiem wam, leszcz. Piękne branie z zaskoczenia. 4 godziny siedziałem i nic. Zmieniłem kulki na małe i raptownie się zaczęło coś dziać. No idzie, idzie pomału, idzie, idzie. Niestety kawałek trzeba poczekać, bo tu daleko mam te wędki rzucone. No i chyba blisko jestem. A, ładny ten, ładny leszcz, ładny leszcz. Bardzo ładny leszcz. O, pięknie. Brawo, brawo dla ciebie, brawo dla ciebie. Ale piękny leszcz. O to chodzi. Brawo dla ciebie. I dla mnie. Zmierzmy gościa. Chodź tu. Ile masz? No ładnie, 45. Piękny. No, tu tak jest na tej wodzie. Jak się ryby wkręcą, to biorą na dwie wędki. Ale jak przyjdzie taki moment, na przykład 2 godziny i nic nie bierze, albo tu nigdy nie ma brania od początku, tylko trzeba podnęcić, wiadomo, narzucać tego futru, dopiero ryba gdzieś zareaguje, ale później są takie dziwne przestoje, 2 godziny nic, później godzinka coś się dzieje, później znowu nic. A tak samo na metodę tu miałem w tamtym roku tylko dwie ryby i był to jeden leszcz wielki i lin. I to przykładowo na jeden wypad to było jedno branie na metodę, nie? Tak samo tutaj, no akurat dzisiaj mam więcej brań, bo mniejsze kulki mam, więc tu mi biją płotki teraz cały czas, a tu właśnie tą drugą, trzecią linię leszcz mi wziął z daleka, ale on jest na gdzieś 8 sekundach, czyli podobnie do tej, czyli tam już na tym większym spadzie. Albo i przed spadem, już nie pamiętam teraz. Cały czas na tej prawej wędce mam bicia, ale wszystko na te różowe, ale te jaśniejsze różowe, a tu właśnie mam na te ciemniejsze. Ważne, że poskutkowało. Pomału się zbieramy, pomału kończymy, pomału jedziemy do domu. Muszę jeszcze kilka spraw ogarnąć, więc 8, 9, 7, 4,5 godziny, czekaj, 8 nie, 8:30. No 4, 4,5 godziny nad wodą. Jeden ten fajny leszcz, kilka brań tutaj na stówę płotek, bo nie mogłem zaciąć, piękne brania, ale nie mogłem przyciąć, ale się wkręciły gdzieś po 3 godzinach na tej prawej wędce, a na lewej wędce bliższa odległość nie dawała ryby, więc przeniosłem na dalszą i ten jeden leszcz. Gdzieś one widać, że one tam chodzą, ale może jakby miał kukurydzę, albo jakby tam na feeder ktoś tam łowił, to może by tego leszcza więcej było, ale no co, jak na taką wodę, gdzie w tamtym roku miałem tylko dwie ryby na metodę i to tylko jedyne dwa brania, to dzisiaj to już jest jeden wypad jak tamten cały rok. Człowiek trochę mądrzejszy niż w tamtym roku, troszkę inaczej przygotowany, troszkę inne pelety, troszkę inne kulki. No i pomału, pomału to przynosi efekty. Pomału człowiek zdobywa doświadczenie. Nie mam jeszcze tego doświadczenia, ale pomału, pomału, pomału w tych naszych rybnych wodach zdobywam doświadczenie, żeby złowić tą jedną rybę na 4 godziny. No i co, w czwartek znowu gdzieś polecę, jeszcze nie wiem gdzie. Może znowu tu, zależy jak wiatr, bo tu jak wieje, to nie ma co przyjeżdżać. Akurat dzisiaj się później uspokoiło, było fajnie. Dzisiaj jestem bardzo zadowolony z tego leszcza. Tu jakieś kilka brań, posiedziałem. No i próbujemy dalej. Jeszcze muszę zamówić, z Marosa wyszły nowe kulki. Truskawka chyba ryba, ananas, kokos i coś jeszcze, takie dwukolorowe szóstki. Zamówię sobie i spróbujemy, bo dzisiaj brań, a chociaż nie, dzisiaj było na inne kulki branie. Kurczę, na takie co już nie zwątpiłem. No ale dobra, nie przeciągam. Pamiętajcie, zostaw suba, zostaw łapkę, zostaw komentarz i widzimy się w następnym filmie. Znowu z grubymi rybami. Ukleją 5 cm. Pozdro!